3.
Brawo, Kowal.
Jeszcze jeden.
Dobra, mid czysty.
O nie, to sorry, słyszałem go tam do prawej.
Jeden nawczył.
Nie, chodził biegał po respie.
Mhm.
Czy... A. No nic.
Co?
Mecz o pietruszkę gramy. Jak jeden biega po respie, ale w kółko? Czy...
Nie no.
Nie, nie w kółko, tak. Lewo, prawo, lewo, prawo.
Ty to jest runda, nie bądź taki pesymista.
<laughs> Ciężej trafisz, nie? No! Zaraz jeb, 12-1, nie?
Idę do dziadka.
Dziadek, cofaj w ogóle, bo masz low. Żyj.
Trochę, no lowa jestem, no jestem lowem, wiem.
Dobra, zamołtowałem ci, dziadek.
Dziękuję.
Dostałem głowę, boost był. Boost. Masz MK do wzięcia, do lewo, gruby.
Dobra.
<clears throat>
Jest na długiej jeden jeszcze? Na B, kurwa, na jakiej długiej?
O, mam
Co pierdolę.
Ty.
pakę na A, mam pakę na A.
Paka jest na rampie.
To idźcie wszyscy.
A właśnie przecież to powiedziałem, kurwa.
Cicho. Dziadek, cofaj się, cofaj się. Cię tu osłaniam z mida.
Niech jeden tylko plecy patrzy, żeby wam nie zrobili.
Dziadek, szybciej cofaj się. Biegnij, bo tam paka jest, no.
No.
Teraz ty patrzysz mida.
No ale i dostało dwóch, no.
Z dwoma też da się przypierdolić.
No nie mogłeś ty patrzeć mida, a ja kurwa dalej B?
No teraz chodź. Trzeba kurwa rotować i przechodzić. Płynnie, a nie.
Uważajcie.
Dobra, ja się teraz drapę, także grajcie.
Ja idę po broń lepszą.
Oni forsowali w ogóle, kałachy mieli.
Gruby, idź tam zapierdol ich, a nie tam się czaisz.
Wuja, patrz tutaj. Od tej strony.
To patrzysz tam na tą rampę, czy nie?
U góry. Przecież tam gruby jest na dole.
No jest.
Gruby to poszedł tam niszczyć ich.
Spokojnie.
Jest.
No i bardzo.
On znowu tam na respie był, czy...
Nie, tego.
Jest, z łącznika przyszedł.
No.
Dobra. Jeszcze raz to samo, panowie.
Mógłbym dziadek dropa?
Nie.
Oj.
I
Żartuję, masz.
Ja ci mogę.
Gdzie ty
to
Gruby, ty masz najwięcej
jesteś?
jest właśnie przykład asertywności i ja to cenię.
kasy, ciebie stać.
Gruby ma na
Gdzie chcesz
No, gruby
MK.
tak
Gruby ma na MK.
ma, gruby ma, no wiem. Właśnie widzę. I nie kupił, czy kupił?
kupiłem.
No mam, graj.
A, mam kałacha, dobra.
Gruby. Kurwa.
Oj!
Rozjebę to.
Dobra, Kowal, wracamy na pozycję. Nie rzucaj tak.
Z kałaszka.
Dziadek, cofaj.
Idę do dziadka, idę do dziadka.
No kurwa mać!
Padłeś, dziadek, nie?
Co?
Padłeś.
Jeszcze jeden tam jest.
Nie, nie, na górze byłem.
Ja pierdolę ten granat. Ja pierdolę ten granat. Ja pierdolę ten granat.
No!
Dawaj.
Nie, ten pierwszy był lepszy.
Paka na B, paka na B, paka na B, paka na B.
No. Dobra, gruby i kowal.
Patrz mi da.
Kurwa mi.
Plantuję, plantuję.
Mid, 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 mid.
No i sam kowal.
I mid, mid, po lewo, Kowal po lewo. Może być lewa też. Brawo.
Jeden.
Już koniec, koniec. A nie, jeszcze jeden, sorry, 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 jeszcze jeden.
Nie koniec, ty pierdol.
Kurwa, nie. Zlewa mi się ten.
No nie.
Oj.
Uuu, ale nice try.
Dobra, Eko. Kowal, Kowal, no tylko gruby nie kupuje.
Sorry, Kowal, za złe info.
Ale kupcie po jakimś tanim pistolecie. Wuja, kamizelkę wypierdol.
Co?
Tani pistolecik i raszujemy mida.
Nie, nie wypierdolę. Nie, nie wypierdolę. Mogę iść pierwszy za to.
No nikogo nie zabijesz, tylko hajs stracisz, no.
Nie zastracę hajsu tam. Na zaraz.
Dziadek, kurwa, eko. Dawaj.
No i widzisz,
Weźcie broń po mnie, broń po mnie.
No ile on ma HP, kurwa?
2 na 2, jest dobrze.
Mamy pakę. Kowal.
Broń bierzcie. Macie pakę 2 na 2.
Patrz.
Pilnuj tu.
Patrz drabinę, bo ja mam...
Drabinka, drabinka było słuchać, drabinkę było słuchać.
Patrz ty, bo ja mam kewa.
Draba, draba.
To będę bardziej otwarty mógł patrzeć.
Jak tam plecy zrobi, to jesteśmy w piździe.
Ale patrz drabinkę. Właśnie dlatego ja tutaj patrzę. Idź tam na drabinkę.
Nice.
Brawo.
No i super, no.
Elegancko, panowie.